Witajcie, moi drodzy, właśnie przyszedł ten moment, że wylosujemy zwycięzcę naszego konkursu, ostatniego konkursu zdrapkowego. Było Was bardzo dużo, bardzo dużo uczestników. Wpisywanie zajęło mi prawie półtorej godziny, ale myślę, że było warto. I za chwilę jedna, jedyna szczęśliwa osoba wygra ten dzisiejszy konkurs. I oczywiście informacja dla zwycięzcy. Napisz w komentarzu swój adres e-mail, a ja oczywiście się odezwę. I teraz, moi drodzy, calutka, calutka, bardzo długa, bardzo długa lista. Ponad 200 osób, ponad 200, grubo ponad 200 osób. No i losujemy. Liczę do 13, za 13, dla kogo będzie 13 szczęśliwa, zobaczycie. Startujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13 i stop. Aha, stop! Proszę bardzo, dzisiejszy zwycięzca Barbara Reszczyńska. Serdecznie gratuluję i napisz w komentarzu swój adres e-mail, a ja oczywiście wszystkim, wszystkim uczestnikom naszego konkursu dziękuję, zapraszam na kolejne i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć.